Pasieka KozieRogi, Dominik. Mamy dzisiaj pierwsze miodobranie. Dzisiaj jest 20 maja, godzina 17. Jesteśmy sobie po pracy i na naszym przydomowym podwórku robimy miodobranie. Te pszczółki, które tutaj widzimy, są bukwasty B615 i to są bardzo fajne pszczoły. Dały nam sporo miodu. Widzimy to tutaj, bo mamy tutaj dwa korpusy miodu i chyba nawet już dojrzałego miodu. Nie wszystkie ramki są zasklepione, ale proszę, widać, że coś tu kapie z tej ramki, to może ją zostawimy. Zobaczymy następną. No i z następnej już nic nie kapie. Nawet. Także mamy piękną rameczkę, niezasklepioną, ale miody wiosenne mają to do siebie, że jakbyśmy czekali na zasklepienie, to moglibyśmy się doczekać skrystalizowania tego miodu w ramkach. Także jeżeli tylko nie kapie z ramki, to nawet jeżeli jest niezasklepiona, zabieramy ją do wirowania. Ok. I następna ramka. Proszę bardzo, nic nie kapie, więc ją zabieramy. Miodobranie robimy, jak się mówi, na piechotę, czyli nie mamy gospodarki całymi korpusami. Takich mamy zbyt małą pasiekę. Nie mamy wszystkich przegonek i innych urządzeń służących do gospodarki całymi korpusami, chociaż wszystko się zmienia nam z roku na rok i pewnie do tego dojdziemy. Na razie proszę spojrzeć, mamy takie fajne rameczki, nie chlapie z nich miód świeży, więc je zabieramy do korpusa, przykrywamy to mokrym przykryciem, żeby pszczoły nie wlatywały. I tutaj co? Też nic, zobaczcie, ani kropelki na klopu, czyli miód jest fajny, dojrzały. Ten miód tutaj to jest miód mniszkowy. Jesteśmy w miejscowości Wola Krzysztoporska, a tutaj obficie kwitnie mniszek, każdy mieszkaniec Woli to wie, że tutaj dookoła mamy, gdzie się nie spojrzy, mniszek w okresie kwitnienia, łącznie z tym, że jest on na naszym podwórku. Także miodobranie wygląda tak, jak widzimy. Delikatnie tylko otrzepujemy pszczoły z ramki i to wszystko. Nie wkładam więcej niż 6 ramek czy 7 do korpusa, bo po prostu jest on za ciężki dla mojego Będzie sucha. 7 ramek nabitych miodem w zupełności mi wystarczy do dźwigania.
Miodek dojrzały, pachnący, piękny mniszkowy miodek. Jeżeli ktoś odebrałby miód zbyt wcześnie z ula, to wtedy ten menisk tak by się nie tworzył. Ten miód by sobie spływał dużo szybciej, ale niestety miód miałby zbyt dużą zawartość wody i mógłby sfermentować po niedługim czasie.